Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Anna Konstantynowicz i moją gościnią jest dzisiaj Aneta Wiśnioch.
Dzień dobry Państwu. Witaj, Aniu.
Chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać o emocjach. Powiedz, Anetko, dlaczego w ogóle warto zająć się tematem emocji?
Wiesz co, dla mnie emocje to jest taka nasza mapa, którą mamy tak naprawdę od urodzenia, tak? Budzimy się, jesteśmy, jak wszystko jest w porządku, jesteśmy zadowoleni, jesteśmy chętni, żeby się uczyć nowych rzeczy, żeby poznawać nowych ludzi. Emocje to jest taki nasz drogowskaz, który nam mówi tak naprawdę, czego potrzebujemy, w którą stronę mamy iść, czy coś nam służy, czy coś nam nie służy. I każdy z nas to ma, po prostu każdy z nas to ma. I teraz naszym zadaniem jest uważność na te emocje, żeby, tak jak w emotce uczymy dzieci tego, nie? Że emocje to właśnie, a gdzie je czujesz w ciele, a co ona ci chce powiedzieć, ta emocja, a radość to tak, jakbyś chciał latać, nie? A złość, aha, no to ktoś naruszył moje granice, tutaj muszę powiedzieć stop.
Mhm.
Więc to jest taka podstawowa umiejętność, trochę tak jak nauka czytania, nie?
Dokładnie. I tak sobie myślę, że skoro to jest tak, że każdy z nas ma te emocje, wszystkie emocje, warto podkreślić, no to rzeczywiście warto znać instrukcję obsługi i wiedzieć, co możemy robić, kiedy te emocje się pojawiają, lepiej je rozumieć, no bo dzięki temu możemy po prostu lepiej funkcjonować, tak? One mogą nam wtedy służyć i być naszym przewodnikiem, tak jak powiedziałaś, takim życiowym kompasem.
Dokładnie tak, dokładnie tak. A dzieci tym bardziej. Mamy teraz tak dużo bodźców. Ja jeszcze jestem z tego pokolenia, gdzie no, mogłam się wyciszyć, mogłam iść na spacer i tak dalej. Teraz oczywiście też możemy i zachęcamy do tego, żeby korzystać z tych dobroci natury. Natomiast jesteśmy bombardowani ze wszech stron różnymi bodźcami, różnymi informacjami, wszechobecne tablety, ekrany. Dzieci ze szkoły przychodzą tak przebodźcowane, że te nasze zajęcia są takim trochę oddechem, żeby rzeczywiście się skupić na sobie, żeby pomyśleć, żeby pobyć tu i teraz, żeby przestać gonić. Więc to też w emotce robimy. I to jest ta wartość.
Mhm. A jakbyś miała tak dać rodzicom jakieś wskazówki co do tego, jak lepiej zrozumieć właśnie te dziecięce emocje, jak łatwiej, wiesz, tak dowiedzieć się, o co tak naprawdę tam chodzi, nie? Skąd się mogą brać jakieś takie trudne zachowania, no bo wyobrażam sobie, że jak to dziecko Tak jak powiedziałaś, nie jest przebodźcowane przez cały dzień, duża szkoła, intensywnie, głośno, dużo światła, dużo w ogóle emocji i dużo się dzieje, no to dzieci mają prawo się kiepsko czuć i w związku z tym też kiepsko zachowywać czasem, nie?
Okej.
Więc jak to ogarnąć, jak to zrozumieć?
No tak, ja bym powiedziała w ogóle, że te trudne zachowania to jest tak naprawdę taka góra lodowa emocji, nie? Czyli tak jak góra lodowa, ona jest zanurzona, w 70% jest pod wodą, a tylko w 30% jest nad wodą. I to, co my widzimy, jak się dziecko zachowuje, że nie wiem, odezwie się niekulturalnie, krzyknie, jest zezłoszczone, nie można do niego dotrzeć w żaden sposób, to jest wynikiem właśnie tego, że jego emocje są poddawane, są to trudne emocje, jest dużo bodźców, trzeba to jakoś odreagować. Co ciekawe, jest taka teoria 4 stref regulacji, która mówi o tym, że najpierw na przykład śpimy, tak? Jesteśmy wtedy w strefie żółtej, odpoczywamy, ładujemy baterie. Dla każdego to może być coś innego, to może być malowanie, może to być spacer. Potem następna strefa to jest ta strefa zielona, gdzie czujemy się dobrze, gdzie szukamy kontaktu z ludźmi, gdzie możemy się uczyć i gdzie najlepiej przyswajamy tę wiedzę. No ale jak za dużo jest tego kontaktu, jak ktoś naruszy nasze granice, tak, no to wchodzimy do strefy czerwonej, która służy walce bądź ucieczce, tam się aktywuje nasz gadzi mózg. No i wtedy różne takie zachowania nam tutaj nawet wybuchają. Jeżeli nie damy rady wrócić do strefy zielonej, możemy nawet przejść do strefy niebieskiej, która już jest w ogóle strefą przetrwania, zamrożenia. I staramy się jak najmniej w tej strefie przebywać, ponieważ zbyt długie przebywanie może grozić nawet depresją. Co ciekawe, między tymi strefami nie można sobie przeskoczyć. Nie można z niebieskiej wrócić do żółtej, nie? To żeby wrócić do zielonej, trzeba przejść przez czerwoną, czyli zobacz, jak na przykład mama odbiera dziecko ze szkoły i to dziecko jest takie złe i tak marudzi, a bo tato zrobiła, a mamo za późno przyszłaś, a to, a tamto. To znaczy, że jest w tej strefie czerwonej. Ono musi odreagować, żeby wrócić do strefy zielonej, żeby się znowu dobrze poczuć.
No i wyobrażam sobie, że ta wiedza właśnie i świadomość tego, że te moje trudne zachowanie tego dziecka tak naprawdę nie jest skierowane przeciwko mnie, tylko to moje dziecko w ten sposób się zwyczajnie reguluje, tak, i wraca znowu do strefy zielonej, w której za chwilę będzie się chciało uczyć, albo bawić, albo robić jakieś inne fajne rzeczy, no to wtedy mi jako rodzicowi jest po prostu łatwiej sobie z tym poradzić, nie?
Dokładnie.
Bo mogę wtedy temu mojemu dziecku towarzyszyć.
Mało tego, tak naprawdę wpływ na regulację emocji dzieci my jako dorośli mamy największy. No bo po pierwsze, dziecko obserwując nas uczy się tego, jak to robić, ale też zauważamy to, że jak mama ma gorszy dzień, to dziecko też wtedy ma zawsze gorszy dzień. Nie? Mama jest niewyspana, coś tam nie wyszło i dziecko też już wtedy jest marudne, już wszystko nie pasuje i tak dalej.
Trochę te lustrzane neurony, tak, nam tutaj odbijają i dziecko trochę naśladuje mamę, ale to działa też w drugą stronę.
Neurony. Mhm.
Kiedy mama jest spokojna i właśnie potrafi sobie powiedzieć, dobra, to nie jest skierowane przeciwko mnie, to chodzi o to, że ono dużo tutaj przeżyło, jak nie było ze mną i teraz jest w bezpiecznym miejscu i nareszcie może się wygadać.
Mhm.
Zobacz, że my to na zajęciach emotki często mamy, że dzieci przychodzą, jest tak dużo, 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 robimy rundkę, a co u ciebie, a co się wydarzyło?
Mhm.
I później, jak to wypłynie, tak.
I już te emocje opadają, nie? Mhm. No właśnie, ale to jest tak, że my dorośli też jesteśmy w emocjach, nie? Więc jak sobie radzić wtedy, kiedy wiesz, ja jako mama cała jestem zdenerwowana, bo w pracy się dzieją jakieś trudne rzeczy, bo mam mnóstwo na głowie, no i w domu też wcale tam nie brakuje zmartwień. Więc jak wtedy być takim wspierającym rodzicem? Jak regulować te dzieci, kiedy u mnie emocje buzują?
Wiesz co, to jest bardzo ciekawe, bo ja to akurat teraz trenuję. Są trzy takie podstawowe kroki. Najpierw zauważyć i nazwać te emocje. Co mi się dzieje? Aha, czuję złość, bo ktoś na mnie na przykład krzywo spojrzał, nie? Później, a gdzie ja czuję tę złość? Aha, pięści mi się zaciskają na przykład, nie? I potem, aha, no dobra, zaciskają się dobrze, to tak jest, daję temu ważność, ale to za chwilę minie, bo to jest tylko emocja, nie? Więc no, my musimy też dbać o swoje potrzeby, o to, żeby się wysypiać, żeby być na świeżym powietrzu, żeby się ruszać, żeby dobrze jeść. Jeżeli coś jest zaburzone, to jest taka reakcja łańcuchowa po prostu. Jesteśmy wtedy w napięciu, od razu dużo rzeczy nas drażni. No, a my możemy znaleźć sobie różne sposoby. Aromaterapia, kąpiele leśne, malowanie, muzyka. Każdy ma swoje miejsce, gdzie ładuje baterię.
Czyli warto tak naprawdę, dokładnie, czyli najpierw muszę siebie poznać, wiedzieć, co lubię, co mnie relaksuje, co mnie odpręża, no i robić to, nie?
Trzeba o siebie zadbać.
Nie od święta, tylko w wakacje, ale tak naprawdę mieć tą przestrzeń na regenerację tak na co dzień.
Dokładnie. Koniecznie, koniecznie.
Mhm.
Szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko.
Szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko. Pięknie. I myślę, że to jest doskonałe podsumowanie, Anetko, naszego dzisiejszego spotkania. Także bardzo Ci dziękuję za tą naszą dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Państwu również bardzo dziękuję. Moją gościnią była Aneta Wiśnioch, a ja się nazywam Ania Konstantynowicz. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej o emotce i o naszych zajęciach, zapraszamy na stronę www.emotka.edu.pl. Do zobaczenia.